Bajki braci Grimm opowiada Ewa Błaszczyk.
To dla ciebie, Olu.
I dla wszystkich chorych dzieci. Jaś i Małgosia. Pod wielkim lasem mieszkał drwal ubogi z żoną i dwojgiem dzieci. Chłopczyk nazywał się Jaś, a dziewczynka Małgosia. Drwal miał niewiele do jedzenia i dzielenia i pewnego razu, kiedy w kraju była wielka drożyzna, zabrakło mu nawet chleba. Rozmyślał więc wieczorem w łóżku, przewracał się na pościeli, westchnął i powiada do żony: co z nami będzie? Jak wyżywimy dzieci, jeżeli sami nic nie mamy? Wiesz co, mężu, odpowiedziała żona, jutro raniutko wyprowadzimy dzieci do lasu, w najgęstsze miejsce. Rozpalimy ognisko, damy każdemu po kawałku chleba, my pójdziemy do swoich zajęć i je zostawimy same. Nie trafią do domu i pozbędziemy się ich raz na zawsze. Nie, żono, tego nie zrobię. Jakżebym mógł dzieci zostawić same w lesie? Dzikie zwierzęta nadbiegłyby zaraz i rozszarpały nasze dzieci. Głupiś, powiada żona, więc poumieramy wszyscy czworo z głodu. Możesz już heblować deski na trumny. Nie dała mu spokoju i musiał się zgodzić. Ale żal mi biednych dzieci, mówił. Dzieci także nie mogły zasnąć z głodu i słyszały, co macocha mówiła do ojca. Małgosia zapłakała gorzkimi łzami i powiada do Jasia: już po nas. Cicho, Małgoś, odpowiada Jaś, nie martw się, damy sobie radę. Kiedy starsi usnęli, wstał, ubrał się, otworzył furtkę i wymknął się na podwórze. Księżyc świecił jasno. Kamyki białe leżące przed domem błyszczały jak pieniążki. Jaś schylił się i napchał ich do kieszeni, ile wlazło. Potem wrócił do domu i powiada do Małgosi: bądź dobrej myśli, siostrzyczko kochana, i śpij spokojnie. Bóg nas nie opuści. Położył się znowu do łóżka i zasnął. Wczesnym rankiem, jeszcze przed wschodem słońca, macocha obudziła dzieci. Wstawajcie, leniuchy, pójdziemy do lasu po drzewo. Dała im po kawałeczku chleba. Macie to na obiad, ale nie zjedzcie tego przedtem, bo więcej nic nie dostaniecie. Małgosia schowała chleb pod fartuszek, bo Jaś miał kamienie w kieszeni. Wszyscy ruszyli do lasu. Kiedy przeszli kawałeczek drogi, Jaś zatrzymał się, spojrzał za siebie na dom i potem ciągle się zatrzymywał. Więc ojciec powiada: Jasiu, czemu się ciągle oglądasz? Pilnuj się i idź szybciej. Tatusiu, oglądam się za kotkiem moim białym. Siedzi sobie na dachu i chce mi powiedzieć do zobaczenia. Głupiś, wtrąciła macocha, to nie twój kotek, ale słońce poranne, które komin oświeca. Ale Jaś wcale nie oglądał się za kotkiem, tylko rzucał kamyczki błyszczące na drogę.
Przyszli w sam środek lasu. Ojciec powiada: zbierajcie drzewo, dzieci, rozpalę ognisko, żebyście nie zmarzły. Dzieci zebrały całą kupę chrustu. Zapalono go i kiedy płomienie buchały wysoko, macocha powiada: dzieci, połóżcie się przy ogniu i wypocznijcie sobie. My pójdziemy głębiej w las rąbać drzewo. Jak skończymy, wrócimy i zabierzemy z sobą. Jaś i Małgosia siedzieli blisko siebie i kiedy południe nadeszło, każde zjadło swój kawałek chleba. Dzieci myślały, że ojciec jest w pobliżu, bo słyszały uderzenia siekiery. Ale to nie była siekiera, tylko gałąź, którą ojciec przywiązał do uschniętego drzewa i którą wiatr rzucał to w tę, to w tamtą stronę. Siedziały tak dosyć długo, wreszcie oczy zamknęły im się ze zmęczenia i usnęły. Kiedy się obudziły, była już noc ciemna. Małgosia zaczęła płakać i zapytała, jakże my się wydostaniemy z tego lasu? Jaś ją pocieszał, poczekaj chwileczkę, aż księżyc wzejdzie, to znajdziemy drogę. Kiedy księżyc w pełni zaświecił, Jaś wziął siostrzyczkę za rękę i szedł, szukając kamyczków, które świeciły jak świeżo bite monety i pokazywały im drogę. Szli całą noc i przyszli o świcie do domu ojcowskiego. Zapukali do drzwi. Macocha otworzyła i widząc, że to Jaś i Małgosia, powiada: wy dzieci niedobre, czemu spałyście w lesie tak długo? Już myśleliśmy, że nie wrócicie wcale. Ojciec ucieszył się, bo go serce bolało, że ich tak samych zostawił. Wkrótce zabrakło znowu wszystkiego i dzieci usłyszały w nocy, jak macocha mówiła do ojca: wszystko już zjedzone, mamy tylko pół bochenka chleba. Trzeba się pozbyć dzieci. Zaprowadzimy je głębiej w las, żeby drogi nie odnalazły. Innego ratunku dla nas nie ma. Mężowi zaciążyło to na sercu. Byłoby lepiej, żebyś się podzieliła z dziećmi ostatnim kęskiem. Ale żona nie słuchała, robiła mu wymówki. Kto powie A, musi i B powiedzieć. A że uległ za pierwszym razem, więc musiał i teraz. Dzieci nie spały i słyszały całą rozmowę. Kiedy rodzice usnęli, Jaś wstał. Chciał nazbierać kamieni, ale matka zamknęła drzwi, także wyjść nie mógł. Pocieszał jednak siostrzyczkę i mówił: nie płacz, Małgosiu, i śpij spokojnie. Pan Bóg nam dopomoże. Wczesnym rankiem przyszła matka i kazała wstać dzieciom z łóżka. Dostały po kawałeczku chleba, mniejszego jeszcze niż poprzednim razem. W drodze do lasu Jaś pokruszył chleb w kieszeni. Zatrzymywał się często i rzucał po okruszku na ziemię. Jasiu, czemu stoisz i oglądasz się za siebie? Pyta ojciec. Oglądam się na gołąbka mojego, siedzi na dachu i chce mnie pożegnać. Głupiś, rzekła macocha, to nie gołąbek, to słońce poranne świeci na kominie. Jaś tymczasem powyrzucał wszystkie okruchy na drogę. Macocha zaprowadziła dzieci jeszcze głębiej w las. Rozpalono wielki ogień, a macocha powiada: siądźcie tu, dzieci, jeżeli się zmęczycie, to możecie podrzemać trochę. My z ojcem pójdziemy rąbać drzewo, a wieczorem, kiedy skończymy robotę, przyjdziemy po was i zabierzemy z sobą.
Nadeszło południe. Małgosia podzieliła się chlebem z Jasiem, który rozkruszył swój kawałek po drodze. Potem usnęły. Wieczór minął, a nikt nie przychodził po